Ja i ty, Kleo i Kukin, śpiewajmy dziś. To Kleo i Kukin. Bawmy się, śmiejmy się, chcę śmiać i bawić się przez cały dzień. Bawić się cały dzień, śmiać i bawić się przez cały dzień. Bawić się cały dzień. Oh, oh.
Ale super!
Hmm, a to most dla smoków. <gasps> Hej!
Pobawmy się na placu zabaw! Ja zaklepuję zjeżdżalnię!
A ja huśtawkę!
Kto ostatni, ten zgniłe jajo! <laughs>
A.
Wow! Kwiaty!
Mnóstwo!
Czy wiosna jest tylko w tym miejscu?
Co teraz? Nie dojdziemy na plac zabaw.
Nie możesz przejść!
Ale skąd się wzięły te wszystkie kwiaty?
Mm. O.
To co teraz robimy?
Może podskoczymy naprawdę wysoko?
Nie, jeśli spadniesz, zgnieciesz małe kwiatki.
Mam pomysł! Użyjemy balonów!
Nie!
Ech, musimy przejść za wszelką cenę! I lecę! Wow! Ech. Ech. Okej, muszę to jeszcze trochę przemyśleć.
Nie wolno deptać kwiatów.
Mm.
No tak! Już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Plan, ekierka, młotek. Będziemy...
Budować most? Naprawdę?
A ty go zaprojektujesz!
I przejdziemy na drugą stronę.
Jej!
Potrzebujemy mnóstwa desek.
Chodźmy po nie!
Tylko nie wejdźcie na kwiaty.
Znalazła się już?
Uważaj!
Mamy już całą masę!
Raz, dwa i...
Jej! Czas na zabawę!
I huśtawkę!
Pomidor!
Ale super! Teraz już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Inżynierem!
Kto upuści, ten przegrywa.
Do mnie, do mnie, do mnie!
Do mnie!
Piłka! Do Kleo! Albo do Tete!
O!
Do mnie!
Tutaj!
Piłka, piłka!
Wow! Gramy dalej? Twoja! O!
Piłka! Jej! Piłka! Spójrzcie na mój piękny kwiatek. Nie. Rozbiłam ci domek, kwiatku. Wybaczysz mi?
Co zrobić, kiedy kwiatek źle się czuje? Posadzić go?
Fascynujące! Spójrzcie na te odłamki. Takie...
To był jego dom. Szkoda, że nie może odrosnąć jak ogon jaszczurki.
No tak! Już wiem! Szybko, pandziak! Konewka, łopatka, kapelusz! Stwórzmy kwiatkowi nowy dom!
To twój nowy dom. Zobacz, ilu masz tu przyjaciół.
Ogrodnicy, do doniczek! A ty pilnuj kwiatka, Kolitas. Wybieram słonecznik, bo rośnie w stronę słońca. A ty, który kwiat?
Ping-pong!
Lalki nie rosną w ogrodzie, tylko są na półkach w sklepie. Wybierz kwiat.
Tu jest byczo!
To naprawdę fajne miejsce. Jest tu słońce, woda i cień.
Podoba ci się?
Jasne, że tak. To jak życie w parku rozrywki, ale dla kwiatów.
I są te mrówki. Cześć!
To moja przyjaciółka, tak jak ty. Ma na imię Kwiatek. Tak, to piękne imię.
Ogrodnicy, pora na sadzenie. Łopatka! Słonecznik! Konewka!
Chyba bardzo chciało mu się pić.
Więcej? Łopatka! Słonecznik! Konewka! Łopatka! Słonecznik! Konewka! Łopatka! Słonecznik! Konewka! Łopatka! Słonecznik! Kukin!
<laughs> Proszę, zaopiekuj się nim. Nie, nie rób tego, nie możesz podgryzać liści.
Rozmawiasz z mrówkami? Super!
Spójrzcie na te kwiaty, będą przepięknie pachnieć.
Wyjdź! Już!
No dalej! Mamy jeszcze mnóstwo kwiatów do posadzenia. Bycie ogrodnikiem rządzi!
Wow, kwiaty! Pełno! Jej! <laughs> Podoba ci się tutaj?
O?
<clears throat> Zagrajmy!
Piłka!
Ale super! Grajmy dalej! Zwłaszcza, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Ogrodnikiem! Albo szklarzem.